Jedziemy się spotkać z Justyną, z jej koleżanką. I patrzcie, co Michael robi. Nie pozwala mi ubrać butów. Ja już jestem gotowa, tylko muszę ubrać buty.
Ja cały czas muszę na ciebie czekać.
I on twierdzi, że on musi na mnie czekać, gdzie ja zawsze na niego czekam.
No widzę właśnie.
No, no widzę właśnie.
No.
A masz kluczyki od samochodu?
Mam. No.
Gdzie jedziemy?
I czemu ja zawsze muszę na ciebie czekać?
<laughs> Gdzie jedziemy?
Idziemy do Glostrup.
No.
Na pociąg.
No.
I do Kopenhagi.
Jedziemy do Tivoli na spacer.
Tivoli. Będzie ładnie chyba.
No, świąteczny będzie wystrój. Ostatnio byliśmy rok temu na Halloween. Fajnie było. Halloween wystrój był rok temu.
Halloween! Najważniejsze.
Zgadnijcie, czego Michael zapomniał.
No miałeś nie wziąć komórkę.
Telefonu! Aha! I na kogo się zawsze czeka? Na Mikelka! Aha! Idziemy na pociąg i jedziemy do Kopenhagi. Juhu! Patrzcie, jaka oświetlona galeria. Glostrup Center. Jednak pamiętam, byłam tutaj. Już wiem, gdzie jestem. Pamiętam już to miejsce. Myślałam, że nie pamiętam, gdzie to jest, ale już wiem. Juhu, przyjechał. Ale popisany.
No, tutaj dużo graffiti jest.
Co się wydarzyło?
Często tak jest.
Ojej. Ale szybciutko. 15 minut już jesteśmy w Kopenhadze. <laughs> Jakie flagi. Przynajmniej wiadomo, w jakim państwie się jest, nie? Juhu. Dzięki autobusie. Juhu. Dziewczyny nas zabrały tutaj do Tivoli. <laughs> Ale fajnie. Wow. Jak świątecznie. O, wow. Nie wiadomo, gdzie iść. W którą stronę. Oj, coś im się tam psuje chyba.
Co się chyba zepsuło?
Coś się zepsuło chyba. <laughs> Ale światełek dużo, co? Cieszę się jak dziecko normalnie. Mikołaj. No fajnie, fajnie.
Powinnaś kupić sobie takie narzędzenie, gdzie trzyma jedno, drugie, tylko guzik musisz wcisnąć.
Mhm. No, byłoby łatwiej. Albo też łatwiej by było, jakby na przykład Michael nagrywał na vloga, a ja live'a robiła, albo na odwrót. <laughs> Też by było łatwiej. <laughs>
Ja nie rozumiem.
Fajnie, fajnie. Damoen... Co?
Demon. Demon.
Aha. Tak się właśnie domyślałam, ale to jakieś AE to mnie przeraża.
Jego domek, chodźcie tutaj, macie ten. Rasmus Klub, to jest jego dom tutaj.
Nie wiem, kim jest Rasmus Kle.
No to jest ten mis.
Okej, ale go nie znam.
Tak, teraz pytać, czy
<laughs> Co to robisz? <laughs> Chyba ci nikt nie otworzy.
nie ma w domu.
Nie ma nikogo w domu. Przyjdź jutro.
Czasem ma szczęście i ktoś jest.
<laughs>
A!
O, prawie. Oj. Ale fajne. Wow!
You got 20 points.
<laughs> Ale fajnie. Miguel, my mamy dzisiaj Dzień Dziecka.
Co?
Mamy dzisiaj Dzień Dziecka.
Jesteśmy w Danii, nie ma tutaj.
<laughs> Ale ty nie rozumiesz.
Się to robiło stricte.
Idziemy tutaj teraz. Ostatnio tu byliśmy i był Święty Mikołaj. Ale teraz pytanie, czy będzie Święty Mikołaj? O, to może zjemy sobie tutaj coś. Mikel, chcesz kiełbaskę?
Musisz 6-7 miesięcy mieć wynajęte.
Chcesz kiełbaskę?
Nie.
Mikel chce iść na kakao.
Teraz zaczynają się
Więc szukamy. Więc teraz szukamy kakałko. Zapomniałam nagrać, ale gorąca czekolada była dobra.
Nie, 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 nie tu, ale tutaj byłem i tam Polacy.
Został mi tylko świąteczny kubeczek. Chyba chcą, żebyśmy poszli do domu. <laughs> Dopiero tu piliśmy gorącą czekoladę. A już trzeba iść. Można?
Można? <clears throat> Mikołaj.
Jezu, ale tu jest woda.
Jest woda, no bo śnieg albo padało, albo coś takiego. Macie chusteczki jakieś, dziewczyny?
Tylko jedną na własny użytek.
Na czarną godzinę.
To ja nie chcę tu siedzieć. Patrz, co tu się dzieje. Patrz, Mikel.
<laughs> Dawaj.
Mikel, Mikel, patrz, co tutaj się dzieje.
A no to ty sama wiecie.
Tutaj nie, ale patrz, co tu się dzieje.
Ale tu ty będziesz tutaj siedzieć, jest dobrze.
<laughs>
Bo i tak dziewczyny z przodu muszą siedzieć, bo są małe. Apples.
Znowu przy misiu.
Musisz powiedzieć appelsin.
Idziemy tam na górę. Zobaczymy, czy jeszcze otwarte. Ja tam byłam pierwszy raz, jak przyjechałam do Danii w maju rok temu. Czy się uda? Czy będziemy mieć widoczek na jarmark? Zobaczymy. Michael zawsze na odwrót.
Tutaj jest widok, gdzie on?
Jakie rzeźby. Jeszcze... A, czekajcie, to tu chyba. Musi się chyba otworzyć. Bo ja nie mam rąk.
Zapraszam do mnie na balkon.
O, dzięki, dzięki. Zobaczymy, jak tam u Justyny na balkonie. Jej, ile schodów. Ja tu byłam rok temu, a nie pamiętam tego nawet. O, zaraz będzie widoczek ładny. Chyba ładny. Ja byłam przez tutaj. Uch. Czekajcie, muszę znaleźć miejsce. Jak to się robi? O. Jest widoczek na Kopenhagę. Co to jest tam? To nie Tivoli?
Nie, to jest chyba ten zamek, gdzie król mieszka.
A, o, tam król mieszka. Fajnie. O, tam byliśmy przed chwilą na górze. Fajnie.
A za 4 minuty.
Za 4 minuty to gdzie mamy usiąść? A to tu.
A my pójdziemy od tam tamtej.
O, to już jesteśmy blisko.
Lepsza cały
No, ale patrzyłam, było 20:30.
O 20:30 ma być tutaj pokaz.
Słuchajcie, nie nastawiajcie się na niego.
Zobaczymy. Nie no, już musi być, bo ja już powiedziałam na live, to już musi być ten pokaz.
Ja teraz jestem w krzakach.
Michael teraz jest w krzakach. Gdzie mam się patrzeć? O, coś słyszę. Ale nic nie widzę.
We just tried and it was impossible.
Gdzie to jest?
To jest dwóch
A nie, to oni tam na górze. Ej, ostatnio byłam na takie w tym Bomboland.
Nie, jest. 27.
No ja czekam na ten pokaz.
To teraz. Dzwonek jest. To się spóźnili już.
Czekaliśmy i czekaliśmy, ale nie ma pokazu. A na stronie jest zapisane, że miał być. To musimy uciekać dalej.
A byłaś tam w tym Kødbyen?
Trzeba iść coś zjeść. Bo my jedliśmy tylko śniadanie dzisiaj.
Co będziemy jeść?
Nie wiem jeszcze. Ty patrz sobie na zdjęcia i powiedz mi, co ci się podoba.
To.
Jest chili.
A to nie.
Powiemy to bez chili. To jest 56. To szukasz. Tu. To powiemy bez chili.
A tu co?
Curry.
O, to ja może...
Masz chicken.
To ja wolę chicken curry.
I masz bez chili. No, nie jest chili też.
Super. To bez.
Ale się powie bez.
Dobra.
To ja to, a ty to.
Juhu! Moje danie. A teraz... I muszę jeszcze raz.
Proszę, proszę mi nie podchodzić do jedzenia.
Nie przeszkadzam. Kurde. Jezu. Nie żebym ci żałowała, ale... No, a moje danie tak wygląda. I wracamy. Fajnie było?
Fajnie.
To teraz idziemy na metro? Czy to jest pociąg? Co to jest?
Pociąg, pociąg.
Na pociąg idziemy. I za 10 minut mamy pociąg i będziemy za 15 minut. Glostrup Center.
आमा, कसले सुरु गर्यो तिमी त्यस्तो? कसले सुरु गर्यो यस्तो? बिहे गर्छु भनेको यस्तो खाँदो रहेछ, बिहे गर्दैन। तेरो बाबालाई भन्थ्यो, तेरो मम्मीले फेरि मसँग अझै।
Nie dograłam końcówki do tego vloga, więc dziękujemy za to, że jesteście, za to, że komentujecie i prosimy o więcej komentarzy, bo musimy się jeszcze bardziej wbić w ten algorytm YouTube'a, z tego co się dowiedziałam. Więc jak macie tylko ochotę, jak wam się podobał ten vlog, to będzie nam miło, jak coś tam jeszcze skomentujecie. I dzięki, pa!